Opanował nas kurs na byle jakość. Tę formułę, to zdanie usłyszałem po raz pierwszy w podcaście u Wojtka Herra. Wypowiedział je Rafał Wylęgała, fotograf i ambasador Sony. Użył sformułowania, że opanował nas kurs na byle jakość, byle jakie zdjęcia, byle jakie filmy, wszystko musi być szybko, wszystko musi być od razu, wszystko musi być teraz. I jeżeli zaczniesz się przyglądać temu zjawisku w świecie generalnie, niestety tak jest. Wszystko w internecie jest niestety byle jakie. Firmy, które decydują się na byle jakie podejście, czy byle jakie rozwiązanie, właśnie charakteryzują się tym, że kupują loga na przykład z Fiverr, płacą pięć, pięć dolców za logo lub ewentualnie z jakiegoś, z jakiegoś template'u, z jakiegoś szablonu wyciągają logo i to będzie nasze logo. To jest kompletnie nieprzemyślana strategia, której efekt jest taki, że taka firma nie buduje brandingu, nie buduje brandu, który będzie em, rozpoznawalny, który będzie rezonował później z odbiorcami. To samo się dzieje, kiedy budują strony internetowe, stawiają je na szablonach e, ściągniętych gdzieś z internetu za trzydzieści dziewięć dolarów. E, no i problem polega na tym, że ten szablon fajnie wygląda w momencie, kiedy jest w sklepie, e, na stronie do pobrania, do kupienia, dlatego że jest wypełniony odpowiednimi zdjęciami i odpowiednią ilością treści. W momencie, kiedy pobierzesz ten szablon i zaczniesz te wszystkie elementy, które tam były, jakby domyślnie do prezentacji zostaną usunięte, zostajesz ze suchym szkieletem. Zaczynasz go wypełniać swoimi treściami, nagle się okazuje, że ten szablon kompletnie się rozjeżdża. Dlaczego? Ponieważ był nieprzystosowany do twojej ilości treści. Mało tego, to jest szablon, który został generycznie wy-, wygenerowany. To nie jest strona zaprojektowana na potrzeby twojej firmy, na potrzeby twoich użytkowników, rozwiązująca problemy twoich klientów. To jest po prostu strona. Jeżeli masz firmę i chcesz, żeby ona budowała, e, jej wizerunek, branding był rozpoznawalny, no to musisz zainwestować w jakość, ponieważ jeżeli ty nie oferujesz jakości, to klienci nie będą chcieli płacić cen, które ty chcesz, e, które chcesz za swoje usługi czy produkty, dlatego, że nie widzą wartości w twoich, w twoich produktach. Ponieważ jakość i wartość są na tej samej wysokości, na tej samej skali. Pomyśl o tym następnym razem, kiedy będziesz planował rebranding lub jeżeli będziesz budował nową stronę internetową. Do budowania stron internetowych polecam narzędzie Webflow, które pozwala Ci na zbudowanie strony takiej, jakiej chcesz, dostosowaną do potrzeb Twoich użytkowników, z dobrym U X-em, bardzo szybką i pozwala też na C M S za przyzwoite pieniądze, a przynajmniej to jest strona oryginalnie Twoja, a nie taka sama jak trzydziestu innych firm, które kupiły ten sam szablon w internecie. Opowiem Wam historię na temat tego, w jaki sposób byle jakość jest obecna dookoła mnie, w jaki sposób ja obserwuję byle jakość. Na przykład mój sąsiad Steven. Steven, tak samo jak ja, e, lubi robić różne rzeczy z, me-, z drewna, robi różne rzeczy w domu.
A ponieważ przyjaźnimy się, bardzo często rozmawiamy. Natomiast Stevena podejście jest bardzo często that will do, czyli to po prostu będzie. Zrobi byle co, byle po prostu było. Jego punkt widzenia jest taki, że jego dzieci mu to rozwalą, ponieważ ma dwójkę małych dzieci, ale prawda jest taka, że jemu się po prostu nie chce dbać o, o jakość, ponieważ ja też mam dzieci. Mało tego, mój młodszy syn jest dokładnie w wieku najmłodszego syna Stevena i my nie stawiamy na, na byle jakość, my stawiamy na jakość i tłumaczymy naszym dzieciom, uczymy je, ja i moja żona, że należy dbać o to, co mamy w domu. Dlatego kiedy na przykład ja budowałem swoje biurko, na którym w tym momencie stoi ta kamera, starałem się, żeby zrobić, zrobić je tak, jak chciałem, żeby było. Zaprojektowałem, narysowałem i zbudowałem biurko dokładnie takie jest. Natomiast Stevena podejście jest zupełnie odmienne. Jego podejście jest pod tytułem po prostu zrobię i będzie. Jeżeli przyjrzycie się temu, co się dzieje w internecie, tak obecnie wygląda coraz więcej komunikacji, ponieważ wszystko musi być od razu, wszystko musi być na, natychmiast. Zgadzamy się na to, że jakość niestety na tym cierpi. Mój drugi przyjaciel, Gary, który pracuje w firmie zajmującej się budowaniem symulatorów tramwajowych i pociągowych. To nie jest wielka firma, natomiast dbają, starają się o kontrakty właściwie na całym świecie. I wydawać by się mogło, że jakość tutaj jest najistotniejsza. Mimo to ostatnio przegrali przetarg. Firma, z którą przegrali, mimo tego, że posiadała, e, posiadała mniejsze wiedzę, wiedzę merytoryczną, ponieważ Gary, jako, ponieważ Gary pracował w, w, w tramwajach, w przedsiębiorstwie tramwajowym wcześniej, miał specyficzną wiedzę charakterystyczną na, dla tego konkretnego projektu i mimo tej wie-, specyficznej wiedzy oraz wbrew pozorom lepszej cenie, którą firma Gary'ego zaproponowała, ter-, przetarg przegrali. Dlaczego? Ponieważ druga firma wyglądała lepiej, wyglądała lepiej, bardziej, na bardziej profesjonalną i klient wybrał tamtą firmę. Okazało się, że ich, ich produkty były po prostu pomalowane jakąś lepszą farbą, były potraktowane specjalnym materiałem, który sprawiał lepsze wrażenie. Mało tego, ich strona internetowa była po prostu lepsza, lepiej zaprojektowana, bardziej nowoczesna i budowała ten wizerunek brandu, ten wizerunek firmy, która jest nowoczesna, która jest ambitna, która potrafi dostarczyć to, co trzeba. Kiedy Gary, rozmawiając ze swoim dyrektorem, zasugerował, że potrzebują zmian, dyrektor odpowiedział, że przecież strona jest dobra, jest jaka jest, wystarczy zmienić kilka zdjęć, wszystko będzie w porządku. No okazuje się, że jednak nie. Dlatego Gary zaproponował, żebym zaprojektował, przynajmniej zapro- zaproponował nowe rozwiązanie strony internetowej dla jego firmy.
O, może, może w ten sposób podejście pana dyrektora się, yy, się zmieni. Jeżeli chcesz jakość, no to musisz niestety za tą jakość więcej zapłacić. Ja zdaję sobie sprawę, że wiele ludzi może nie stać na jakość, że decydują się na zakup produktów powiedzmy w niższej jakości, ale ze względu na cenę. Ja to doskonale rozumiem. Wic polega tylko na tym, że jeżeli inwestujemy w jakość, to tą jakość bardziej cenimy. Jeżeli na przykład kupię samochód, który jest tani, to nie będę o niego dbał. Będę w, jeżeli ktoś mi zarysuje ten samochód, to ja mam, nie przeszkadza mi to, bo to jest tani samochód. Natomiast jeżeli kupię ten samochód, będę o niego dbał, będę jeździł, robił przeglądy na bieżąco, będę się starał o to, żeby ten samochód jeździł jak najlepiej, czyli będę z niego bardziej zadowolony. Bo to jest psychologia, w ten sposób to działa. Jeżeli mamy rzeczy, które są lepsze, automatycznie staramy, my staramy się zachowywać lepiej. Jeżeli kupujemy rzeczy niskiej jakości, my, my traktujemy te rzeczy bardzo po macoszemu i nie są dla nas bardzo istotne, no to, to, to niesie ze sobą właśnie ten problem, że będziemy się ich łatwo pozbywać. Możesz pić dobrą whisky, a możesz pić tanią whisky. Ja wolę akurat mm, tą dobrą. To, co dzisiaj mówię tutaj na YouTubie, to jest fragment tego, o czym opowiadam w swoim podcaście. Pełną wersję posłuchasz w swojej ulubionej aplikacji podcastowej. Link znajdziesz tutaj poniżej. Zapraszam do posłuchania. Oraz jeżeli spodobał Ci się ten content, no to łapki w górę, subskrybuj. Mam nadzieję, że zobaczę Cię tu częściej. Dzięki wielkie. Do usłyszenia na razie. Cześć, cześć.